Cześć, witam w kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji smartwatcha. Tym razem jest to smartwatch Realme Watch. Smartwatch, który zyskuje coraz to większą popularność na naszym rynku, podobnie zresztą jak cała marka realme. Dlatego też myślę, że ta recenzja może Was zainteresować. Ja sobie ten smartwatch sprowadziłem z chińskiego sklepu Banggood, ponieważ tam jest on dostępny nieco w niższej cenie. Natomiast bez problemu kupicie go też w polskich sklepach stacjonarnych czy też internetowych, m.in. Media Expert, tak więc też jeżeli chodzi o dostępność tego smartwatcha, to nie będzie tutaj żadnego problemu. Na początek oczywiście chciałem Wam pokazać zawartość tego opakowania, co otrzymujemy w zestawie. Pokażę Wam wykonanie tego smartwatcha, jego funkcję, budowę. Zapoznamy też się z aplikacją mobilną do zarządzania tym smartwatchem oraz podzielę się z Wami moimi wrażeniami odnośnie użytkowania tego zegarka. Tak więc zapraszam do recenzji. Na początek, tak jak wspominałem, zobaczmy sobie, co otrzymujemy w takim zestawie. Po otwarciu pudełka tak się prezentuje smartwatch, ładnie zapakowany, dobrze to wszystko wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy zestawu, znajdują się one tutaj w środku. I wchodzi w ten zestaw instrukcja obsługi. Pomimo iż kupiłem ten smartwatch, tak jak Wam już wspominałem, w chińskim sklepie internetowym, to zobaczcie, instrukcja obsługi jest też w języku polskim, więc myślę, że to jest na pewno plus, jeżeli chodzi o zakup tego smartwatcha. No i w zestawie znajdziemy jeszcze ładowarkę. Ładowarka, która ma tutaj dwa piny, jest magnetyczna, czyli wystarczy, że zbliżymy smartwatch do ładowarki, ona się nam tutaj przyciąga i następuje ładowanie. Oczywiście z drugiej strony złącze USB, czyli podłączamy do komputera, do ładowarki od smartfonu, tabletu, no i nie będzie z tym żadnego problemu. Tak więc to jest, jeżeli chodzi o zestaw. Tutaj więcej nic nie znajdziemy. Teraz może przejdźmy sobie do samego smartwatcha. I zobaczcie, jak ten smartwatch się prezentuje. Mamy tutaj kopertę taką prostokątną, prawie że kwadratową. W środku jest wyświetlacz. Nie wiem, czy to będzie dobrze tutaj teraz widać. Wyświetlacz jest kwadratowy o przekątnej 1,4 cala, rozdzielczość 320 na 320 pikseli. I teraz może jak sobie go podświetlimy, ten zegarek, to lepiej zobaczycie. Jak widzicie, te ramki wokół ekranu tutaj są dość wąskie, natomiast ta ramka dolna jest nieco szersza, przez co nie do końca jest tutaj optymalnie wykorzystana ta powierzchnia tego smartwatcha, natomiast myślę, że źle to też nie wygląda. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, bardzo dobre spasowanie poszczególnych elementów. To naprawdę fajnie wygląda. Może troszkę sobie go tutaj zbliżymy. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda od spodu. Mamy tutaj matowe tworzywo, oczywiście sensory, piny do ładowania.
No i tutaj pewno już zauważyliście, że pasek jest odpinany, możemy łatwo go tutaj wymienić sobie na jakiś inny, natomiast nie ma w zestawie jakichś dodatkowych pasków, więc jeżeli chcecie go wymienić, to będziecie musieli taki pasek sobie dokupić. Jeżeli chodzi o sam pasek, szerokość paska 20 mm, wykonany jest z miękkiego silikonu, dobrze się z niego korzysta. Jeżeli chodzi o zapięcie, zobaczcie, jak to wygląda. Trzeba się nieco przyzwyczaić do zapinania tego paska, ponieważ musimy tutaj przytrzymać palcem tą dolną część i teraz zapiąć ten pasek w tym miejscu na to zapięcie. Następnie możemy schować tą końcówkę tutaj pod spód. No i to oczywiście ma swoje zalety, ponieważ nie ma tutaj problemu, że gdzieś zahaczymy tym paskiem i nam się gdzieś ten zegarek odepnie z ręki, więc to jest na pewno plusem. Natomiast to sam ten sposób zapinania, no trzeba się przyzwyczaić. Ja osobiście wolę nieco inne rozwiązania, ale myślę, że też jest to całkiem niezłe. Korzystałem z tego zegarka przez kilka dni i powiem Wam, że bardzo dobrze się ten pasek spisywał. Ręka się nam nie poci, nie męczy, więc myślę, że powinno być w porządku. Teraz jeżeli chodzi o samą kopertę tego zegarka, to jak widzicie, tutaj boki zostały wykonane z takiego tworzywa błyszczącego, odbijającego tutaj światło. Ten przycisk na tej lewej krawędzi, jak widzicie, on tutaj jest dobrze wyczuwany, ma fajny skok, natomiast nie haczy gdzieś tutaj przypadkowo przesuwając palec, więc myślę, że zostało to całkiem dobrze rozwiązane. No i oczywiście wyświetlacz przykryty jest od góry taflą szkła Gorilla Glass. Jeżeli chodzi o palcowanie się tego wyświetlacza, no nieco tutaj się palcuje, natomiast jakaś ta warstwa olefowa tutaj jest, ponieważ nie wygląda to aż tak źle jak w przypadku właśnie niektórych wyświetlaczy w tańszych smartwatchach, więc myślę, że pod tym względem też na plus. To by na tyle, jeżeli chodzi o budowę, wykonanie tego smartwatcha. Natomiast jedna rzecz mi tutaj się nie podobała zaraz po wyjęciu tego zegarka z pudełka, to jest to, że ten pasek tak lekko skrzypi, jak go tutaj tak przesuwamy. Pewno tego na filmie nie będzie słychać, natomiast no, zrobiło to na mnie dość złe wrażenie po wyjęciu tego smartwatcha z opakowania, natomiast już podczas użytkowania nie jest to słyszalne, więc nie jest to jakiś duży problem. Ogólnie konstrukcję oceniam bardzo pozytywnie. Zanim sobie przejdziemy do funkcji tego smartwatcha, to może teraz na chwilę się przenieśmy na stronę sklepu, gdzie pokażę Wam aktualne ceny tego zegarka oraz zapoznacie się z dokładną jego specyfikacją techniczną. Jesteśmy teraz na stronie sklepu Banggood, z którego właśnie sprowadziłem sobie tego smartwatcha. Jak widzicie, cena na dzień dzisiejszy to jest 226 zł 93 grosze. Możecie oczywiście kupić go też w polskich sklepach internetowych, czy też w sklepach stacjonarnych, tak jak wspominałem. On w Polsce kosztuje około 290 zł, więc jeżeli chcecie nieco zaoszczędzić, To jak najbardziej możecie go tutaj sobie zamówić, tym bardziej, że tak jak widzieliście, jest on w pełni spolszczony też z polską instrukcją obsługi, więc jedynie tutaj minusem jest czas dostawy od 10 do 20 dni. Natomiast no, pozostałe funkcje, parametry są identyczne jak tego kupionego w polskim sklepie. Nie ma też problemu z gwarancją, jeżeli chodzi o sklep Banggood. Bez problemu realizują tutaj gwarancję na każde urządzenie. Nie ma problemu też ze zwrotem ewentualnych pieniędzy, jeżeli by nie dało się naprawić takiego smartwatcha, więc tutaj macie też pewność, że kupujecie produkt z pełną gwarancją. No i teraz zobaczmy sobie tą specyfikację techniczną samego smartwatcha. To co ważne, to Bluetooth 5.0, czyli tutaj to nowe. Kompatybilność opaski z Androidem od wersji 5.0 w górę i tutaj o tym pamiętajcie, ponieważ często jeszcze osoby mają telefony ze starszymi Androidami, coraz rzadziej, ale jednak się zdarzają, więc pamiętajcie, że od 5.0 w górę. Ekran dotykowy, oprogramowanie z języku polskim, mamy pełną wodoodporność IP68, czyli możecie bez problemu sobie gdzieś korzystać z tego smartwatcha nawet na basenie. No i cóż, wsparcie dla oczywiście pomiaru tętna, ciśnienia krwi, nasycenia krwi tlenem, to Wam za chwileczkę pokażę. Mamy 14 trybów sportowych, to też sobie zobaczycie zaraz na żywo. No i cóż, wibracje, G-sensor, rozmiar ekranu 1,4 cala, tak jak wspominałem, rozdzielczość 320 na 320 pikseli. Bateria, bo o tym Wam jeszcze nie mówiłem, 160 mAh, powinna wystarczyć na około 20 dni w trybie czuwania i na około 9 dni, kiedy korzystacie dość intensywnie z tego smartwatcha. Powiem Wam, że ja korzystam z niego od kilku dni, może nie tak bardzo intensywnie jak tutaj niektórzy użytkownicy, natomiast w ciągu tutaj 3 dni, kiedy przez kilka godzin z niego korzystałem, poziom baterii spadł mi do około 70%, więc myślę, że bez problemu tydzień powinien Wam wytrzymać na baterii ten smartwatch, dlatego myślę, że jest to bardzo też dobry wynik. Jeżeli chodzi o ładowanie, to Wam pokazywałem ładowarka magnetyczna z tymi pinami, które się przyciągają. No i waga całego zegarka 31 gram, czyli dość lekki, myślę, że nie obciążający jakoś specjalnie Waszej ręki. Jeżeli tutaj chodzi o jakieś marketingowe sprawy, zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego znajdziemy. Informacje o tych tarczach do wyboru. Mamy też możliwość tutaj, jak widzicie, personalizacji tych tarcz. Wybór też w aplikacji mobilnej jest dość duży, to Wam za chwileczkę też pokażę. Możecie sobie dokupić też opaski do tego smartwatcha, jak widzicie, w różnych kolorach, więc myślę, że jeżeli ta Wam się oryginalna nie podoba, to bez problemu możecie sobie coś dopasować do siebie. Informacje o tych wszystkich funkcjach, które będziemy sobie za chwileczkę analizować.
Zarządzanie też muzyką, kamerą, powiadomienia z wszystkich tych aplikacji mobilnych. No i myślę, że bardzo są to takie najważniejsze informacje, które możemy sobie tutaj zobaczyć. Tak więc przejdźmy sobie teraz do dalszej części naszej recenzji. No dobrze, poznaliśmy już budowę, wykonanie smartwatcha Realme Watch, zobaczyliście sobie też jego specyfikację techniczną. Teraz przyszedł czas na zapoznanie się z jego obsługą, z funkcjami, które znajdziecie na tym zegarku. Zaczniemy sobie może od wybudzania tego zegarka. No i zobaczcie, jak to wygląda. Podniesienie ręki automatycznie podświetla nam zegarek na jakieś tutaj 3-4 sekundy. I powiem Wam, że ta funkcja naprawdę działa bardzo dobrze. Po podniesieniu tutaj ręki, zobaczcie, około 1 sekunda na czas reakcji. Wyświetlacz nam się podświetla. No i możemy sprawdzić oczywiście godzinę i też jakieś nasze tutaj osiągnięcia, które widzicie na wyświetlaczu. Teraz jeżeli chodzi o koperty do wyboru, czyli te ekrany startowe, to jest ten nasz pierwszy główny ekran domyślnie ustawiony. Następnie możemy sobie wybrać coś takiego, coś takiego, taki analogowy, nieco tutaj też taki przypominający stare zegarki Casio z dawnych lat. Też dość fajnie, ciekawie ten ekran wygląda. I mamy tutaj bodajże jeszcze też taki kołowy ekran, też nieco taki stylizowany na dawne czasy. To są ekrany domyślne, które możecie sobie wybrać w każdym momencie, natomiast w aplikacji mobilnej pokażę Wam, jakie są dodatkowe te tarcze do wyboru, więc za chwileczkę też będziecie mogli się z tym zapoznać. Teraz jeżeli chodzi o obsługę i podstawowe funkcje, to zobaczcie, przeciągając tutaj belkę od góry do dołu, mamy dostęp do powiadomień. O tych powiadomieniach za chwileczkę Wam jeszcze powiem. Natomiast teraz chciałem wyjść do ekranu głównego. Najszybciej to się robi wciskając ten przycisk właśnie z lewej strony, ten przycisk mechaniczny. No i teraz tak, pociągając belkę od dołu do góry mamy dostęp do treningów. I teraz zobaczcie, wszystko jest bardzo ładnie spolszczone. Dość dużo trybów treningowych, bieg na zewnątrz, mamy spacer, mamy bieg w pomieszczeniu, rower oczywiście, mamy zdolność aerobową, mamy treningi siłowe, piłkę nożną, koszykówkę, tenis, badminton. Jak widzicie, tych sportów jest tutaj bardzo dużo. Jak to działa? Pokażę Wam to na przykład na przykładzie spaceru. Klikamy spacer, start. W tym momencie, ponieważ nie mamy wbudowanego GPS-a w ten zegarek, chce on, żeby się połączyć z aplikacją mobilną i żeby sobie włączyć w telefonie GPS. Jeżeli to pominiemy lub poczekamy chwilę, nastąpi, jak widzicie tutaj, pomiar naszej aktywności, gdzie możemy sobie obserwować aktualne nasze tętno, dystans, jaki pokonaliśmy, kroki, ile zrobiliśmy, Czas oczywiście i mamy też nasze tempo oraz spalone kalorie. Co ważne, podczas takiej aktywności mamy też u góry zegarek, czyli możemy sobie sprawdzać aktualną godzinę, czego często brakuje w przypadku niektórych właśnie opasek sportowych, czy też właśnie smartwatchy. No i cóż, teraz jeżeli chcemy wyjść z takiej funkcji, przytrzymujemy po prostu ten przycisk z boku, dajemy koniec i następnie trening zostaje zapisany. W tym momencie był to za krótki czas, więc on się nam nie zapisał, natomiast już po każdym treningu będziecie mogli sobie bardzo łatwo go zapisać. Tyle odnośnie treningów. Może teraz sobie wyjdźmy z powrotem do góry. Ten smartwatch ma pomiar tutaj nasycenia krwi tlenem i to jest, myślę, bardzo ważne, szczególnie teraz w okresie pandemii. I możemy sobie takie nasycenie krwi tlenem zmierzyć. Teraz nie będę tego robił. Następnie możemy sobie zmierzyć nasze tętno. Mamy też dostęp do zapisów naszej aktywności. Mamy też możliwość oczywiście monitorowania jakości snu, czyli będziecie mieć tutaj informacje, jak spaliście, czy wasz sen był głęboki, płytki, ile godzin przespaliście i tego typu rzeczy. Następnie mamy zarządzanie muzyką, oczywiście tą z waszego telefonu. Możemy takie utwory zmieniać, regulować natężenie dźwięku, oczywiście zmieniać te utwory, zatrzymywać, wznawiać i tak dalej. Kolejna funkcja to jest oczywiście aparat fotograficzny, czyli możemy wywołać migawkę naszego aparatu właśnie z pozycji zegarka. Mamy też opcję znajdź telefon, dzięki której łatwo znajdziecie właśnie telefon, jeżeli Wam się gdzieś tutaj zagubi w domu. Mamy też funkcję medytacji, to jest taka też funkcja, którą możecie sobie uruchomić, czas treningu ustawiacie. No i tutaj macie takie opcje na wyświetlaczu, które mają Wam pomóc właśnie się rozluźnić. To jest takie ćwiczenia oddechu, czyli wdech, wydech, ile sekund i tak dalej. No myślę, że jeżeli takie coś będziecie potrzebować, no to też w tym zegarku to znajdziecie. Mamy oczywiście alarmy, budziki i możemy takie budziki sobie ustawiać właśnie z pozycji zegarka. Nie musimy korzystać z aplikacji, więc to jest też na plus. Budzi nas oczywiście wibracjami. Tutaj nie mam żadnego głośnika, więc nie będzie to jakiś alarm w postaci dźwiękowej. Natomiast dość mocne wibracje myślę, że powinny Wam pomóc się obudzić. Mamy też wbudowany stoper prosty, mamy też dostęp do pogody, gdzie możecie sobie sprawdzić pogodę na dzień dzisiejszy oraz tutaj dwa kolejne dni, więc myślę, że też przydatna funkcja. No i mamy dostęp do ustawień samego zegarka, samego smartwatcha, gdzie możemy sobie ustawić takie rzeczy jak ustawienia osobiste, czyli właśnie to wybudzanie ekranu poprzez podniesienie nadgarstka. Możemy też sobie ustawić ciągłe tętno, żeby nam zegarek monitorował co ileś minut właśnie tętno, czy przez cały dzień, czy według harmonogramu, czy też możemy tą funkcję sobie wyłączyć.
Co ponadto mamy opcję nie przeszkadzać i mamy też wyświetlanie czasu, czy ma być to tryb 24-godzinny, czy też 12-godzinny. To jest te ustawienia osobiste. Następnie mamy ustawienia ogólne, gdzie możemy regulować jasność wyświetlacza. Teraz jak widzicie to było 20% domyślnie, natomiast możemy to zwiększyć na przykład nawet do 100%. Oczywiście wpływa to na zużycie baterii, natomiast znacznie wzrasta czytelność samego wyświetlacza. Mamy też możliwość regulowania siły wibracji. Może być słaba, średnia lub też silna, więc tutaj jeżeli te wibracje są dla Was zbyt słabe, będziecie mogli to zmienić z pozycji właśnie samego zegarka. I oczywiście zostaje nam tryb oszczędzania energii, który nam ogranicza funkcję do minimum, tak żeby ta bateria jak najdłużej nam wytrzymała. Ostatnia zakładka to jest system. Tutaj jak widzicie możemy uruchomić ponownie opaskę, wyłączyć ją, zresetować. Tyle w tych ustawieniach. Z tego co widzicie, to jeszcze informacja o samej opasce, jej numer tutaj MAC, wersja sprzętu, oprogramowania, więc takie informacje, jeżeli potrzebujecie, też tutaj znajdziecie. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o te ustawienia. Teraz wracamy do ekranu głównego. Przeciągając od krawędzi prawej do lewej mamy dostęp do pogody, następnie do właśnie tej jakości snu. Następnie możemy sobie sprawdzić nasze tętno, wykresy, jeżeli były przeprowadzane badania przez dłuższy czas. Aktywność dzisiejsza, ile kroków przebyliśmy, ile kalorii spaliliśmy, ile godzin tutaj korzystaliśmy z tej opaski. No i ostatni ekran to są takie szybkie ustawienia, właśnie ta funkcja wybudzania ekranu poprzez podniesienie nadgarstka, oszczędzanie energii, szybka regulacja podświetlenia. I oczywiście też możemy od krawędzi lewej przesuwać się w tą stronę i to są dokładnie te same funkcje, czyli po prostu przechodzimy w kółko, czy to od krawędzi prawej do lewej, czy też od lewej do prawej. I teraz na koniec sobie przejdziemy do tej ostatniej funkcji, czyli do powiadomień i powiem Wam, że tutaj pod tym względem jestem bardzo pozytywnie zaskoczony działaniem właśnie smartwatcha Realme Watch. Po pierwsze, nie ma problemów z połączeniem, nie ma problemu z przychodzeniem wiadomości, czy to właśnie SMS-owych, czy też z maili, czy też z jakichś innych komunikatorów społecznościowych, aplikacji, które sobie wybierzemy właśnie w naszym smartfonie. To Wam też za chwileczkę pokażę. Jak widzicie, taka wiadomość jest bardzo czytelna. To jest też duży plus. Są rozpoznawane wszystkie polskie znaki, polskie litery. Mamy też tutaj, jak widzicie, bardzo dużo tekstu. Jeżeli chodzi o SMS-a, możemy go całego odczytać. Tak samo jest przy wiadomościach z Messengera. Cały tekst, jak widzicie, jest wyświetlony, nawet jeżeli są to dłuższe wiadomości, bez problemu sobie je tutaj odczytacie. Natomiast jeżeli chodzi o wiadomości mailowe, to oczywiście dostajemy informację, od kogo ten mail przyszedł, Mamy też temat tego maila. Oczywiście nie możemy już odczytać całej wiadomości, co jest w środku, ale to jest oczywiście normalne, jeżeli chodzi o smartwatche. Teraz jeszcze może kilka słów odnośnie połączeń przychodzących na tego smartwatcha, czyli jeżeli ktoś do nas dzwoni, to na wyświetlaczu nam się wyświetla ta osoba dzwoniąca, więc wiemy, kto do nas w danym momencie dzwoni i takie połączenie możemy jedynie odrzucić lub możemy wyciszyć dzwonek w naszym telefonie. Myślę, że to też się często przydaje, kiedy ktoś do nas zadzwoni, akurat nie możemy rozmawiać, chcemy szybko odrzucić takie połączenie, a telefon mamy gdzieś w kieszeni, gdzieś w torebce, więc za czym byśmy go wyjęli, to możemy dużo szybciej po prostu takie połączenie sobie odrzucić lub po prostu wyciszyć sam dzwonek. Oczywiście nie możemy odbierać połączeń za pomocą takiego smartwatcha, takiego zegarka, nie możemy przez niego rozmawiać. Natomiast widzimy, kto dzwoni i możemy tutaj zareagować, czyli odrzucić lub wyciszyć takie połączenie. I tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o te funkcje i możliwości tego smartwatcha. Teraz może przejdźmy sobie jeszcze na koniec do aplikacji mobilnej do zarządzania właśnie tym smartwatchem. Aplikacja zarządzania smartwatchem nazywa się Realme Link. Oczywiście pobieracie sobie ją ze sklepu Google Play lub też z App Store. Instalujecie na telefonie, następnie przechodzicie krótki tutaj proces zakładania konta na tutaj tej aplikacji, czyli podajecie swojego maila, hasło, no i następnie możecie już dodać urządzenie. Ja sobie dodałem już właśnie naszego smartwatcha i powiem Wam, że nie miałem tutaj żadnych problemów, jeżeli chodzi o parowanie tego smartwatcha z aplikacją. Często wiem, że macie problemy z tego typu rzeczami, często pytacie, czy musi być telefon tej samej marki co smartwatch. Oczywiście nie musi być, on się bez problemu nam, ten smartwatch paruje z każdym telefonem. Natomiast jeżeli chodzi o samą aplikację, ona jest tutaj dość prosta. Jak widzicie, ten główny ekran, który teraz nam się wyświetla. Mamy tutaj informacje na temat poziomu naładowania baterii, dzisiejsze cele, czyli ile dzisiaj kroków pokonaliśmy. Jak widzicie, mamy też wykresy, tutaj mamy też podsumowanie kroki, kalorie, dystans pokonany. Możemy oczywiście sobie sprawdzać takie wykresy dla tygodnia. Jak widzicie, tutaj w poszczególnych dniach różne te ilości u mnie były podczas tych testów. Mamy tutaj oczywiście średnią liczbę kroków, jakie pokonaliśmy, ilość kalorii spalonych, dystans pokonany. Oczywiście są to tutaj wyniki, które sprawdzałem podczas testów tego smartwatcha. Ja nie chodziłem w nim 24 godziny na dobę, dlatego są tutaj te wyniki nieco mniejsze. Możemy też oczywiście sprawdzać sobie te statystyki w porównaniu miesięcznym, rocznym. Tak więc myślę, że tutaj będziecie mogli nieco danych sobie wyciągnąć z tych statystyk. Oczywiście każdy ten dzień możecie oddzielnie sobie analizować, sprawdzać, ile w danym dniu pokonaliście tych kroków, jaki ten dystans zrobiliście, ile kalorii spaliliście. Kolejna tutaj rzecz odnośnie tej aplikacji, możecie sobie też analizować swój sen. No ja niestety nie śpię w opasce, więc tutaj tych danych nie będzie, natomiast jest to analogicznie w przypadku właśnie tych kroków, czyli możecie sprawdzać w poszczególnych dniach, tygodniach, miesiącach, jak ten wasz sen wyglądał. Kolejna sprawa to jest oczywiście pomiar tętna i tutaj też możecie sobie to sprawdzać w rozbiciu na tygodnie, dni, miesiące, w zależności od tego, czy mierzycie tętno stale, co ileś minut, czy też po prostu sporadycznie, więc to będziecie też mogli sobie tu zobaczyć. Możecie też sobie sprawdzać wasze nasycenie krwi tlenem, czyli ten poziom SpO2. I tutaj też możecie sobie te pomiary zapisywać, analizować i porównywać do poszczególnych dni. Możemy oczywiście przejść do ćwiczeń, czyli do tych wszystkich aktywności sportowych, które widzieliście w zegarku, z pozycji właśnie aplikacji mobilnej, czyli wchodzimy do aplikacji i tutaj możemy sobie w tej aplikacji wybrać, co chcemy robić, na przykład bieganie na świeżym powietrzu. Możemy sobie założyć jakiś cel, czyli czy chcemy na przykład pokonać określoną odległość, czy też jakiś czas trwania tej aktywności ma być, czy też chcemy spalić określoną liczbę kalorii. Następnie uruchamiamy tą aplikację, no i wtedy, jak widzicie, będzie nam już ta aplikacja mierzyła naszą aktywność fizyczną, czyli będziemy mieć tutaj dostęp do pokonanego dystansu, do tempa, do kalorii. Mamy też oczywiście połączenie z GPS-em, czyli to wszystko będzie nam się też rysowało na tych mapach Google i to będziemy sobie mogli wszystko później przeglądać i też analizować. Ok, jeżeli chcemy wyjść oczywiście z takiego ćwiczenia, przytrzymujemy dłużej na tym czerwonym kółku. Po zapisaniu rekordu będziemy mieć to wszystko w bazie. Więc myślę, że dość prosta, czytelna aplikacja, jeżeli chodzi o te aktywności fizyczne. Natomiast jeżeli chodzi o same ustawienia opaski z pozycji tej aplikacji, to zobaczcie, możemy wybrać sobie właśnie te nasze twarze, czyli te koperty zegarka i tu w aplikacji jest ich znacznie więcej niż właśnie w samym zegarku. I tych aplikacji cały czas przybywa. Ja tutaj po pierwszych testach miałem kilka tych twarzy, tych kopert do wyboru, natomiast przyszła aktualizacja i już tak naprawdę ich przybyło znacznie więcej, więc myślę, że bez problemu coś sobie dobierzecie. Następnie mamy ustawienia, przypomnę, o połączeniach, mamy te powiadomienia.
I też zobaczcie, możemy wybrać praktycznie każdą aplikację z naszego telefonu, żeby nam wysyłała powiadomienia. Możemy sobie zaznaczyć, która z tych aplikacji ma nam takie powiadomienia wysyłać, więc to jest, myślę, że dobrze rozwiązane. Mamy też opcję przypomnienie o wstawaniu, o piciu wody, więc takie funkcje też tutaj sobie bez problemu ustawicie. No i też ustawienia odnośnie monitorowania tej pracy serca, czy tego tętna, jaki czas ma być tutaj między tymi pomiarami. I do wyboru macie od 5 minut do 30 minut takie sekwencje czasowe, więc możecie sobie też to wybrać. I oczywiście ostrzeżenia o zbyt wysokim lub też zbyt niskim tętnie, więc jeżeli takie tętno Wam przekroczy założone tutaj wartości lub też w jedną czy też w drugą stronę, to oczywiście zostaniecie też o tym bezpośrednio poinformowani na opasce. Sterowanie odtwarzaniem muzyki, to co Wam już pokazywałem, można to wyłączyć, jeżeli nie potrzebujecie. Kontrola aparatu, funkcja znajdź telefon, ustawienia odnośnie pogody, celów, podręcznik użytkownika, aktualizacja urządzenia i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o te ustawienia. Prosta aplikacja, ale bardzo przejrzysta, bardzo tutaj czytelna. Myślę, że powinniście być z niej zadowoleni. No dobrze, myślę, że to było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję smartwatcha Realme Watch. Jak widzieliście, smartwatch jest naprawdę przyzwoicie wykonany. Do jego budowy użyto wysokiej jakości materiałów. Nieźle się też prezentuje pod względem designu. Jeżeli chodzi o jego funkcje, na pewno na plus bardzo duża ilość aplikacji sportowych, to co widzieliście. Na pewno na plus też w pełni spolszczone menu zarówno w samym smartwatchu, jak też w aplikacji mobilnej. To myślę ucieszy też wielu użytkowników. Dobra jasność wyświetlacza, bardzo czytelna czcionka, w pełni rozpoznawalne wszystkie polskie znaki, możliwość odczytywania nawet dłuższych wiadomości z Messengera czy wiadomości SMS na wyświetlaczu tutaj tego smartwatcha. Na pewno na plus też możliwość odrzucania połączeń telefonicznych, czy też ich wyciszania, możliwość wyświetlenia informacji, kto do nas dzwoni. I to myślę są na pewno atuty, jeżeli chodzi o smartwatch Realme Watch. Jeżeli chodzi o to, co może nam tutaj brakować w tym smartwatchu, to na pewno tutaj wbudowanego modułu GPS, ponieważ tego tutaj nie mamy. Korzystamy z GPS-a w naszym telefonie. Nie mamy tutaj też wbudowanego żadnego głośnika, mikrofonu, czyli nie możemy prowadzić rozmów telefonicznych, nie możemy ich odbierać. I to są chyba takie największe minusy, jeżeli chodzi o ten smartwatch. Oczywiście smartwatche w tym przedziale cenowym zazwyczaj takich właśnie funkcji nie mają, szczególnie jeżeli chodzi o te smartwatche bardziej markowe, takie właśnie jak smartwatche realme czy smartwatche od Xiaomi. Natomiast no, myślę, że całościowo na pewno bardzo ciekawy smartwatch i myślę, że warto się nim zainteresować. Z mojej strony na dzisiaj to było już tyle. Jeżeli materiał był dla Was pomocny, podobał Wam się, no to oczywiście proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!